Siema, z tej strony ja, Honta. Dzisiaj będziemy przechodzić ten świat. Jest to pierwszy odcinek z tego świata, bo w tamtym odcinku na końcu dopiero go odblokowaliśmy. Jest tutaj karaluch, którego trzeba uniknąć. Trzeba szybko przebiegnąć. Przebiec i tutaj pieniążki na książkę się wspiąć. Jest kolejna dziura. I jesteśmy tutaj na górze. I jest samolot, którym możemy właśnie się dostać w różne miejsca. I tutaj w szafie będą takie myszy, które trzeba załatwić. One są chyba o tu. Na hita tym razem je zdjąłem, bo tamtym razem po prostu mnie zabiły. Ale tym razem no, zdjął mnie na hita. To lecimy. Ej! Ej! Ale śmieszne oszczurki. Ale śmieszne płatki. To jest płatki z naszym głównym bohaterem w takiej dziwnej formie. Gdzie my jesteśmy teraz? Bo teraz to nie wiem już, gdzie my jesteśmy. A tu się wychodzi. A tu się wchodzi na kancle. I teraz skok i te monetki zebrać. To będzie ci zadawało obrażeń. Ja no właśnie. Więc na to nie wchodźcie. Ja weszłem tylko no dla próby. Tutaj jest pieniążek i trzy kolejne pieniążki. Mamy już tyle pieniążków. To akurat jest trochę łatwa mapa do przejścia, a trochę trudna. Łatwa dlatego, no bo No łatwa, dużo pieniężek, można ją no szybko przejść. A z drugiej strony trudno, bo jeszcze nie wiem, gdzie jest portal. Gdzie jest portal? Nie portal, tylko to, żeby tutaj jakiś misiek jest. Otwarta lodówka i nice. Tutaj misiek będzie. Ale nice, tu jest całkiem dużo hajsiku, który możemy sobie zebrać. I to trzeba chyba wskoczyć na to małe miejsce i tak na tych przegródkach skakać. I tutaj no wiadomo, na dżemiki wskoczyć. Tylko trzeba ich się jeszcze złapać. Tu jest taka mała wieżyczka i najpierw trzeba na to skoczyć, tylko na razie muszę się złapać i nie mogę wskoczyć na razie. Już jestem na górze i sobie zbierzemy pieniążki tutaj. Na górę opłaca się chodzić czy nie? No dobra, pójdziemy już. Jak już tu jesteśmy, to trzeba zebrać już wszystko. Tutaj nic nie ma. A nie, jednak jest jedna. Tylko, a nie, to jednak na tamtej wysokości. I właśnie tutaj już jesteśmy i monetki zbieram. Jeszcze ja, tak z ciekawości, wejdę sobie na górę. I tam lodówkę mamy. Nie wiem, bo ja nigdy... To chyba trzeba wypchnąć. Nie, to na pewno trzeba wypchnąć. Mi się wydaje, że to jest lodowy misiek. To jest kluczyk. A i tylko jest na razie pewnie zamrożony. Bo Bo na razie nie spotkaliśmy jeszcze bossa. Tutaj to jest fajnie, bo są te samolociki. I jest pokój. Są Lego, są Lego, są Lego. Jak ma Lego, to koks. W Lego mieszkają te dobre szczurki. No bo Lego jest fajne, dlatego tu dobre szczurki, a nie złe mieszkają. I tu jest taki parkour na zebranie tego hajsiku. I no jest całkiem git. I bierzemy ten hajsik tutaj, co się tu znajduje. Jej, niedługo na kanale będzie recenzja takich klocków Lego, nie dosłownie takich jak ten zamek, tylko klocków Lego. Ja już wiem, o co chodzi z tym, o. Trzeba wskoczyć na ten ostatni wagonik i wskoczyć na ten kolejny. I gdy będziemy już na tym takim wyrzutnią, to właśnie tutaj o trzeba wyskoczyć i złapać te monetki. To jeszcze raz, tym razem skoczymy na ten cylindr sam i jak będzie właśnie prosto, to trzeba przejść. I czekamy, czekamy, czekamy. Aż a nie udało nam się, no możemy zebrać przecież też inne pieniądze. Dobra, tutaj jest mysza. Dobra mysza. Co ona chce nam powiedzieć? A git. To jest nic istotnego jakby coś. To nic istotnego to nie jest. Jest to nic nieistotne, co ona powiedziała. O, takie domki akurat lubię. Tu na strychu na pewno, na stówę będzie. Na strychu na pewno będzie ten. Od strychu trzeba o tak jakoś. Na strychu na pewno będzie trzeba na ten strych wskoczyć. O, w taki sposób, że no właśnie tak skaczesz. Że jesteś przy granicy i bierzesz. I bierzesz to. I teraz mamy już 60 golda, więc ruszamy na wentylację. A to nie jest wentylacja. Toż to kibel. Toż to kibel, idę stąd.
Tylko na razie mam jeden, jedyny problem. Do niczego z tego nie mam problemu, bo fajna mapa, w ogóle fajny pomysł na to, ale mi się jedna rzecz nie podoba. Jaka, jaka? Więc mamy kluczyk. Nie wiem jak. Kluczyk zdobyliśmy, ale dobra. A po tamten idziemy gdzieś chyba. No, po tamten. Tam o. Czyli nie tutaj. A nie, nie. To pod schodami jednak. O tu. <gasps> Tutaj? Tutaj są te myszy. Są te myszy. Bo by było za łatwo. No dawaj. Co? Ja już waszą taktykę znam na pamięć i mnie niczym nie zaskoczycie. Myszojady jedne. Niczym mnie nie zaskoczycie. Rozwalam was na letkości tu. Na hicika zdjęty. Nie mam z wami żadnych problemów, myszojady. Znaczy nie myszojady, jak tak mówię, naprawdę to są po prostu myszy, bo myszojady to są koty. Bo myszy i jady, no, że jedzą myszy. Ej, cholera, bije mnie, bije mnie. Tam chyba trzeba pójść po bossa czy coś, nie wiem. No to ja się z wami żegnam, a ja już za chwilę wstawię ten odcinek na YouTube. Ba, i biorę się za nagrywanie kolejnego. Polecam kanał Albojski.